Witajcie serdecznie, kochani. Wiem, że czekaliście na tą chwilę, na tą wiekopomną chwilę, która wyłoni zwycięzców mojego magicznego konkursu plastycznego. Kochani, od razu na wstępie powiem tak, że miałem cholerny problem, jeśli chodzi o wybór prac właśnie finałowych, które otrzymały właśnie pierwsze właśnie trzy miejsca. Było to cholernie trudne zadanie, w pewnych momentach nawet musiałem się posłużyć tak zwanym łudem szczęścia, losem, standardowy motyw monety, wiecie, o co chodzi. Przede wszystkim chciałem wszystkim, absolutnie wszystkim serdecznie podziękować za nadesłanie dokładnie 77, dokładnie tak, potem poważna liczba, 77 prac. Reprezentowały one, powiedzmy, różne style, różne techniki, od malunków, rysunków tradycyjnych po rysunki właśnie elektroniczne, cyfrowe, na graficznych montażach kończąc. Także każdy miał, powiedzmy, swoje umiejętności, swoją wizję, ideę. Absolutnie każdej pracy przyświecała pasja, zaangażowanie, chęć wykonania zadania dobrze, od serca, fajnie. Także absolutnie wszystkim gratuluję, nie tylko oczywiście zwycięzcom, i w ramach takiego, powiedzmy, trybutu udało mi się absolutnie zamontować w drugą część tego materiału wszystkie możliwe prace, jakie zostały nadesłane na mój facebookowy kanał. Także nie była to kwestia losowości, tylko absolutnie wszyscy znaleźli się na filmiku. Inna sprawa to taka, że nie wiadomo, nie wszystkie prace były podpisane. Zaorałbym się, gdybym miał sam wszystkie manualnie podpisywać, ale z tym nie ma absolutnie żadnego problemu, bo udając się właśnie przez ten główny topowy baner na moim kanale, linkujący właśnie do mojego oficjalnego kanału na profilu na Facebooku Rojo, możecie sobie sprawdzić, kto daną pracę nadesłał, jaki jest niego nick i tego typu elementy. Kochani, pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce, serdecznie gratulujemy, zajął pan Atukam von Drewort z pracą właśnie tradycyjną. Także pierwsze trzy miejsca, każde z tych miejsc reprezentuje właśnie inny styl, o których wspomniałem na początku. Także gratuluję Ci serdecznie. Bardzo fajna praca, bardzo klimatyczna. Ja też na to patrzę, powiedzmy, takim artystycznym okiem. Trochę ten plastyk mnie nauczył, wiem powiedzmy na co zwracać uwagę i przede wszystkim jak rozpoznać talent, bo to jest talent, naprawdę tutaj wiesz, kwestia planowości, cieniowania, proporcji, klimatu, szczegółów, perspektywy jest bardzo fajna, jest naprawdę bardzo klimatyczna. Udało Ci się też połączyć kilka fajnych elementów właśnie Fab-Fapa, paintballu, trochę tam Fallouta też idzie w tym wszystkim wyczuć, także serdecznie gratuluję Ci. Naszywka wraz z kamerką ląduje do Ciebie. Drugie miejsce to jest reprezentant właśnie tak zwanego, nie wiem czy mogę tak nazwać, montażu graficznego, cyfrowego. Kwestia dla mnie powiedzmy czarna magia, ale wiem, że jest to taka praca, w której przede wszystkim liczy się pomysł, implementacja różnych dla mnie bliskich elementów w bardzo fajną, atrakcyjną, miażdżącą wizualnie całość, gdzie udało Ci się właśnie ten tytuł Rojus X, wiadomo, odwołać do zbliżającego się Deusa. Boom Headshot Revolution, to sobie nawet otworzę jeszcze tą pracę. Tam Rumpos Ludology, wiadomo, od Rumpu Pumpu, czy tam Rumpciać, wiadomo o co chodzi, Fafa Production, jest i Vault Boy, jest i właśnie gościu z Borderlandsa, jest Adam Jensen przerobiony na mnie, a nie ja na Adama Jensena, żeby nie było, wiadomo, jest Safwap, Rock, jego dziecko, maska paintballowa. Mowa cały czas oczywiście o Bartku Womuszyle, Bartek Womuszył, nie wiem jak się to odmienia, musisz mi wybaczyć, ksywka Slayboots, także serdecznie gratuluję Ci drugiego miejsca, jeden właśnie z Fatboy. Jeszcze tutaj pokażę te nagrody, żeby nie było. Ja już po prostu, kochani, nie ogarniam. Nie ogarniam tego wszystkiego, jest mi coraz ciężej to wszystko ogarnąć. O Jezu. Muszę wziąć jakieś wolne albo wakacje. Także pierwsze miejsce Atukan von Drevort za pracę artystyczną numer 1, mikrofonik i oczywiście naszywka dyndr, dyndyn, dyndr, dyndyn, dyndr, dyndyn ląduje do Ciebie. Serdecznie gratuluję. Koperta bobenkowa dla maksymalnego bezpieczeństwa przesyłki. Poleconym priorytetem wystartuje do Ciebie w jak najbliższym terminie. Miejsce drugie, właśnie wspomniany Bartek Womuszył, Slyboots, do Ciebie ląduje również naszywka oraz właśnie Fatboy, czyli magazynek paintballowy. Nie, kochani, nie jest to dildo. Nieważne. Ach. Misiak z litery B, tyn, dyn, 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 zawsze będzie Ci towarzyszył.
Oczywiście boom, headshot bitches i autografik. Także serdecznie gratuluję. To wszystko ciki ching leci do ciebie. No i dun, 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 trzecie miejsce, reprezentant kolejnego stylu to pan Jakub Hachuła, KSSO, za pracę, która bardzo fajnie połączyła kilka elementów, nawet jeden, o którym nie wspominałem, mianowicie cykl prymitywnie, czyli piesek z dłoni cieni na ścianę, z paintballem w uniformie właśnie skrypty, przywołującej na myśl oczywiście pamiętną serię Fallout. Osprzętowanie paintballowe, nie wiem, fantastycznie udało Ci się też wyeksponować ten kretyński wyraz twarzy, wszystko sympatycznie, atrakcyjnie, powiedzmy, zaaranżować. Jest też FabFab. Tutaj widzę w podobnym, właśnie teraz zauważyłem, że FabFab ma podobne kolory. Jezu, gdzie jest FabFab? Perla, gdzie jest FabFab?
Nie wiem.
Perla! Jezu Chryste. No, jest Papa. Także on też pochodzi z krypty, się okazuje, i zwróciłeś mi na to uwagę. Dziękuję Ci bardzo, Papa też się cieszy, macha do Ciebie. Dokładnie tak. Serdecznie gratuluję Ci zajęcia miejsca trzeciego. Podobny zestaw. Misiak ląduje do Ciebie, dildo ląduje tam, gdzie chcesz. Sygnaturka Rojo, boom, headshot bitches, żeby nie było. No i oczywiście naszywka również dla Ciebie leci. Bardzo fajnie. Kochani, oczywiście pierwsze trzy miejsca, które wymieniłem, polecą zaraz w następnym materiale, którym powiedzmy poświęciłem więcej niż 5 sekund. Byście mogli sobie na spokojnie dokładnie wszystko obejrzeć, także zaraz będzie prezentacja pierwszych trzech miejsc, a za nimi totalnie kolejność losowa, także absolutnie nie sugerujcie się, że jest czwarte, piąte, szóste miejsce. Nie. Wszystkie prace były sympatyczne, fajne, było mi bardzo ciężko, bo też były prace, przy których ludzie się napracowali. Czasem liczy się praca, czasem wykonanie, czasem niszczy wszystko pomysł. Tak było właśnie w naszej wielkiej trójce. Także bardzo proszę wymienione osoby o skontaktowanie się ze mną via Facebook, wiadomość prywatna z podaniem oczywiście adresu do przesyłki. Koperty bąbelkowe zakupione, wszystko gotowe do odpalenia. No i co, kochani? Było mi bardzo serdecznie, bardzo sympatyczna atmosfera. Na otarcie łez zaraz będzie druga część z bardzo, ale to szalenie bardzo prymitywnym wykonaniem piosenki Cage the Elephant Ain't No Rest for the Wicked. Moja wersja, jeśli zacznie was wkurzać, to możecie wyłączyć głos. Serio, to jest ciężki mrok.
Kolejna informacja to taka, że oczywiście na tym konkursie wasz drogi Rojo nie poprzestanie, da szansę innym na to, by mogli wykazać się przy następnym konkursie. Zmienimy trochę tematykę, może zmienimy troszeczkę technikę, formę nadsyłania prac. Myślę, że ponownie będziemy się sympatycznie bawić. Dla mnie to był bardzo sympatyczny, bardzo fajny, taki dający dużo satysfakcji. Właśnie pomysł na wspólną integrację, bodziec do kreatywności, też poniekąd integracji z Wami. Także bardzo się cieszę, bardzo wszystkim serdecznie gratuluję i zapraszam na naprawdę porąbaną drugą część. O gry!
I was walking down the street when out the corner of my eye I saw a pretty little thing approaching me. She said, I have never seen a man who looks so alone. Could you use a little company? If you pay the right price, your evening will be nice, or you can go and send me on my way. I said, you are such a sweet thing, you could use this to yourself. She looked at me, and this is what she said. And ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. I got bills to pay, I got mouths to feed. There ain't nothing in this world for free. I know I can't slow down, I can't hold back. Through you know, I wish I could. Oh no, there ain't no rest for the wicked until we close our eyes for good. Not even 15 minutes later, after walking down the street, when I saw the shadow of a man creeping out of sight, and then she swept out from behind, he put a gun up to my head. He made it clear he wasn't looking for a fight. He said, give me all you've got. I want your money, not your life. If you try to make a move, I won't think twice. I told him you can have my cash, but first you know, I gotta ask, what made you wanna live this kind of life? He said there ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. I got bills to pay, I got mouths to feed. There ain't nothing in this world for free. I know I can't slow down, I can't hold back. True, you know, I wish I could.
Oh no, there ain't no rest for the wicked until we close your eyes for good. Boom! Well, now a couple hours passed. I wasn't sitting at my house. The day was winding down and coming to the end. And so I turned on TV and flipped it over to the news. And what I saw, I almost couldn't comprehend. I saw a preacher man in cuffs. He didn't take money from the church. He softened his bank account with rattles, dollars, bills, bills, so bills, so bill. But even still I couldn't say much because I know we are all the same. Oh yes! We all seek out to satisfy those thrills. You know there ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. We got bills to pay. We got bills to feed. There ain't nothing in this world for free. I know we can't slow down. We can't hold back. True, you know, we wish we could. No, there ain't no rest for the wicked until we close your eyes for good. Rewind selector. I was walking down the street when out the corner of my eye, I saw a pretty little thing approaching me. She said he had never seen a man who looks a lot along, could you company. If you could put price for your evening will be nice, or you can go on and set on my way. I said the universe you could do to yourself. She looked at me and this is what she said. Oh, there ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. I got bills to pay, I got mouths to feed. There ain't no rest for words for free. I know I can't slow down, I can't hold back. True, you know, I wish I could. Oh, no, there is no rest for the wicked until we close our rest for a good. Not even 15 minutes later after walking down the street, when I saw she shadow of man creeping out the side and then slip up from behind. He put a gun to my head. He made it clear it wasn't looking for a fight. He said he give me all of that. I know what you want for it for life. If you want to mom and pan, I told him to the hand and cash, but I feel stone on what my life or the life. Yo! He said, there ain't no rest for the wicked. Money and don't grow on trees. Yo, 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 yo. I got bills to pay. Yes, bitch, I got bills to pay. I got kids to feed. Yes, some have kids. There ain't nothing on the walls for free. Chicky ching, motherfucker. Chicky, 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 ching. I know I can't slow down. I can't hold back. What? You know, I wish I could. Yes, I could. Couldn't, could, couldn't.
Oh, there ain't no rest for the wicked, and with the closer the rise for the good. Well, now a couple of hours passed and I sitting at my house. The day was it winding down of the coming to the end. And so I turned the TV and flip it on the loud, and I gonna sing it loud. I saw a preacher man in cuffs. He hadn't money from the church. He stuffed in his bank account with Richteos dollars bills. But even still, kidding, because all this will of the same. Yes, we said. He sought to satisfy on the three lawns. You know did he got the wicked? Money don't grow on trees. We got bills to pay. Yes, bitch, I got some bills to pay. Think about me and my life. Fuck! We got mouths to feed. Fuck! I know this world for free. Oh, really? I know we can slow down. Everybody, put your hands out in the air. Sing it me, sing it me. Through you now, we wish we could. No, there ain't no rest for the wicked. Praise the Lord, Holy Mother, Mother Russia, Uncle Google, everybody, let's together boom, headshot the whole world together. Chickadee!